Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zobaczcie, jaka jestem elegancka. Mam różę z mojego tutorialu, jak zrobić różę na drutach, ale o materiale na razie niewiele Wam powiem, bo to jest e, materiał w fazie testów. E, to taka włóczka, taka tiulowa, błyszcząca oczywiście, no bo jakże mogłoby być inaczej w Magicloop. E, ale dzisiaj, słuchajcie, nie o tym chciałam powiedzieć, tylko o moim pięknym swetrze z Hello Suri. E, włóczkę jeszcze nie wszyscy znają, ale ci, co znają, to już ją kochają. Jest wspaniała, słuchajcie, przede wszystkim nie sypie się, e, nie mam żadnych kłaków e, brązowych ani, na, ani w domu, ani na ciuchach. Super to jest rozwiązanie, a poza tym ta włóczka w ogóle nie gryzie, jest mega cieplutka, delikatna i naprawdę polecałabym ją nawet dla dzieci. Jeśli chodzi o delikatność, tak, no bo jeśli chodzi o <laughs> jakieś inne pomysły, co mają dzieci, na przykład wcinanie włóczki, no to nie, tak, bo te włoski mogą dzieci interesować. No w każdym bądź razie wracając do sedna. Ja mam tą włóczkę, ja mam ten sweter z włóczki, słuchajcie, Hello Suri. Zobaczcie, ja mam metr siedemdziesiąt pięć, rozmiar czterdzieści dwa czterdzieści cztery. Ten sweter sięga mi prawie do ziemi, a waży tylko czterysta pięćdziesiąt gramów. Ja go zrobiłam podwójną nitką, sześć motków Hello Suri i sześć motków um, Cincin numer sto osiem. No i jak już kończyłam go, to przyszły te cekinki Kosmo, więc no tutaj na zakończeniu tylko dałam trochę e, błysku. E, no już nie chciało mi się tych rękawów pruć. A dlaczego dzisiaj w ogóle chcę Wam mówić o Hello Suri? Dlatego, że za chwilę będzie nowy tutorial Ani Karolczak, która zrobiła piękny, elegancki sweterek, łącząc Hello Suri z naszą włóczką Prince. Prince. To są i Prince, i Hello Suri, to są włóczki e, naszej marki. I teraz słuchajcie, tych miksów można robić naprawdę bardzo dużo. Dzisiaj skupiam się właśnie na Hello Suri, na wszystkich kolorach i na Prince w wszystkich kolorach. Jak to zrobić? Pokażę Wam też kilka próbek, bo zanim zrobiłam ten sweter, też chciałam połączyć sobie Hello Suri z, z włóczką Prince, no ale ostatecznie połączyłam z włóczką Cincin, no bo jestem jakiegoś fisia mam teraz na punkcie brązów. Nie da się ukryć, jestem cała brązowa, zobaczcie. Spodnie brązowe, buty brązowe, wszystko brązowe, brązowe, czekoladowe. Nawet paznokcie. <laughs> Także Ania na zdjęciach już na jej, na jej mediach społecznościowych, Hanna Karolczak na Instagramie i jak robić na drutach Anna Karolczak na Facebooku. Już zobaczycie, jak ten sweterek wygląda. Wspaniały, kopertowa taka forma, w te paseczki, bardzo lekka. Naprawdę super to wygląda. Możecie sobie zrobić w paseczki, możecie sobie połączyć, robić podwójną nitką. No jak chcecie. Ja Wam pokazuję na tym filmiku różne opcje kolorystyczne, a przy okazji jeszcze inne brązowe rzeczy, które sobie zrobiłam. Także zapraszam serdecznie. Pa!
Zanim przejdziemy do tych miksów, z których jest mój sweter z czołówki, a potem powiemy o miksach do swetra Ani, to powiem Wam, z czego jest ta czapka. Czapka zrobiona jest, słuchajcie, tak jak, tak jak w tutorialu na czapki wzdłuż i wszerz. Ona jest zrobiona z trzech nitek. Jedna nitka to jest Everest, czyli to jest sto procent Merynos połączony z Cin Cin sto osiem i z Hello Suri Chocolate. Numer Everesta osiemset cztery. Super jest ta czapa. Cieplutka i bardzo elegancka, mimo że jest zrobiona grubym ściegiem. Ta bandana to bandana Sirmione, zrobiona jest z włóczki Cosmo, czyli takie brązowe z cekinami. Końcówka wykończona jest Hello Suri Chocolate i baza to jest podwójna niteczka włóczki Il Punto Forte, kolor osiemset cztery, tak samo jak Everest osiemset cztery. Ta z kolei to jest Everest osiemset cztery i Cosmo brązowe. A jeśli chodzi o mój sweter, słuchajcie, to, no to jest podwójna niteczka, włóczka Cin Cin sto osiem i włóczka Hello Suri Chocolate po sześć motków. I tutaj, słuchajcie, już jak go kończyłam, to dojechała włóczka Cosmo i no nie mogłam się powstrzymać, żeby nie dodać tego na końcówkę rękawów. Bardzo fajnie się błyszczy. To dosłownie są tylko cztery rzędy przed zakończeniem rękawa. Wygląda to po prostu obłędnie. Teraz Wam pokażę te miksy włóczkowe. Przechodzimy dalej. Mamy tego, słuchajcie, naprawdę sporo. dziewięć kolorów Hello Suri i jedenaście kolorów Prince. To są włóczki obydwie marki Magic Loop, czyli naszej. Hello Suri to jest włóczka z kategorii premium, a to jest włóczka z kategorii Magic Loop Sparkling Yarns, czyli takich świecących. Oczywiście Hello Suri można połączyć też z innymi włóczkami, tak jak w tym moim swetrze, na przykład Cin Cin, to jest materiał na oddzielne miksowanie. Dzisiaj zajmiemy się tym. Zaczniemy, słuchajcie, od, od brązów, od brązów i ekri. Ja, słuchajcie, zanim zrobiłam sobie ten sweter, który mam w czołówce, porobiłam sobie kilka próbek Hello Suri Chocolate, bo ja bardzo chciałam mieć właśnie z Hello Suri Chocolate ten sweter. Nie mam oczywiście wszystkich połączeń, ale najbardziej pierwsza opcja, która przyszła mi do głowy, to Hello Suri Chocolate i Prince Nero ze złotymi nopkami. I to jest właśnie połączenie, które w swoim nowym sweterku zastosowała Ania Karolczak, robiąc te paseczki. Ja mam tutaj połączenie na dwie nitki robiłam, tak? I tutaj w dzianinie co jakiś czas pojawiają się po prostu te złote supełeczki. Wygląda to świetnie. Miałam też pomysł, żeby połączyć to z Hello, to Hello Suri Chocolate z turkusem, ale nie, nie, nie spodobało mi się to połączenie.
Albo na przykład Hello Suri Chocolate z fioletem, to jest kolor glicyny. Fajnie to wygląda, ale jednak chciałam mieć bardzo bardziej zbliżoną kolorystykę i myślę, że do tego pasuje jeszcze Prince Cappuccino, Prince Oro, czyli złota, po prostu złote nopki na złotej niteczce, Prince Oro Bianco też może pasować, Prince Rosa. I to wszystko też pasuje do koloru Ecru, a najbardziej chyba Prince Oro, ale Cappuccino też będzie pasować i Prince Bianco Oro. No czarny raczej, raczej odpada. Więc te trzy kolory, tak, bym zmiksowała. Ja nawet, słuchajcie, tutaj mam kawałek swetra, który robię w połączeniu Hello Suri z, z Prince właśnie tym Oro, czyli złota niteczka i złote nopki, które tutaj się świecą. To tyle, jeśli chodzi o kolor, o ten kolor, ale na przykład do tych samych kolorów pasuje Hello Suri Beige, tak? Czyli cappuccino, oro, bianco z złotymi nopkami na pewno do tego będzie pasować. Myślę, że to samo można połączyć z czerwonym, z bordowym, z bordowym, może by, o, poza bianco, z bordowym to na pewno oro i cappuccino. Z fioletowym można połączyć też oro i cappuccino, będzie fajnie wyglądało. No z fioletowym też oczywiście ten kolor, kolor glicyny też fajnie będzie wyglądał. I bardzo fajnie do tego właśnie jeszcze może wyglądać kolor petrol. W nim też można zatopić jakby w tym puchu nopki złote, czyli Prince Oro i Prince Cappuccino, albo Prince Nero ze złotymi nopkami. Fajnie będzie wyglądał. Tutaj jeszcze mamy Prince Rosa, który fajnie może wyglądać z bordem, tak, z burgundy, z tym Prince, Prince Rosa z Hello Suri Burgundy albo z Hello Suri Red. No i zostało nam, słuchajcie, szarości. No szarości, no to już zdecydowanie nie ze złotem, ale szarości można połączyć tą ciemną szarość z tym Prince. Można połączyć z Prince Bianco ze, ze srebrnymi nopkami. Można połączyć z tym kolorem Gigrio, tak, ten grey albo light grey. I jeszcze mamy kolor czarny na koniec, który można połączyć albo z tym Gigrio właśnie takim stalowym, albo z czarnym, który będzie taki widoczny na tyle, że będą te supełeczki czarne się świeciły. No i czarne to też może być Prince Nero ze złotymi nopkami. Na pewno będzie to fajnie wyglądać. Chyba wszystko już połączyłam.
Także zapraszam Was do miksowania, do połączeń. Naprawdę wychodzą wtedy świetne, niepowtarzalne, oryginalne dzianiny. Jeżeli potrzebujecie jeszcze coś połączyć, chcecie to zobaczyć na filmiku, bo to na pewno dużo lepiej wygląda e, niż na zdjęciach i mm, działa na wyobraźnię i wtedy naprawdę widzicie, jak to wygląda, to dawajcie znać w komentarzu. Subskrybujcie, bo ja ciągle, słuchajcie, subskrybujcie tutaj. Ja ciągle robię te miksy, ciągle mam nowe pomysły. Nie jestem w stanie oczywiście tego wszystkiego <laughs> połączyć, bo codziennie mam tych pomysłów <laughs> bardzo dużo, a ręce tylko dwie, tak, żeby Wam to pokazać w gotowej dzianinie. Także zapraszam, zapraszam też na kanał Ani Karolczak. W komentarzu tutaj Wam pokażę też, umieszczę linki do filmiku, do najnowszego filmiku Ani. A mój sweter brązowy jest, jeszcze raz powtarzam, z filmiku Joli Mazurek na sweter raglanowy, taki szary, na długi sweter. Jedyną modyfikacją, którą ja zrobiłam, tak jak powiedziałam Wam na początku, po prostu zmniejszyłam druty i plisę mam zwykłą, niewywijaną. A tak to robiłam identycznie, ilość oczek, wszystko jak pokazuje Jola. Także zapraszam, dziękuję, do usłyszenia.